No dzień dobry, dobry wieczór. Cześć mamy i taty. Mam dzisiaj taką tematykę, proszę Państwa, dla Państwa. Pamiętam, byliśmy kiedyś na y, takim koncercie, gdzieś tam to z Pawłem, znaczy on bardziej występował, ja tam bardziej jako doradcza siła, bo y, my już dawno odkryliśmy te nasze mocne strony i bardzo często na nich bazujemy, robiąc różne projekty i przedsięwzięcia. I na przykład to jest tak, że mój Paweł jest taki bardziej od ogółu, a ja widzę więcej detali i szczegółów. Yy, a nawet mam tak, i zresztą Wiktoria nasza też ma tak, że jak wchodzimy gdzieś do wnętrza, yy, powiedzmy do hotelu, yy, to wy, czy tam do kogoś do mieszkania, do na przykład do nowo poznanych osób, czy do nowej restauracji, generalnie w nowe miejsca, to jak stamtąd wyjdziemy po godzinie czy dwóch, to jesteśmy w stanie opisać w każdym detalu, co stało. Że tu była komoda, na komodzie był kwiatek, tam kwiatek był w szarej doniczce, ten kwiatek to był tam kroton albo inny fikus. No i, i tak. I tak mamy właśnie, jesteśmy szczegółolubne, a Paweł jest taki bardziej od ogółu. I zresztą wszyscy w czwórkę w domu jesteśmy różni, ale znając siebie i znając swoje mocne strony, na przykład jeżeli organizujemy wspólnie wycieczkę, wakacje, czy, czy nawet, nie wiem, sprzątanie, czy przyjęcie okolicznościowe, a właśnie jesteśmy po takim i zaraz chwilę powiem, to znając swoje mocne i słabe strony, jesteśmy tak w stanie w czwórkę zorganizować sobie robotę, że minuta osiem i jesteśmy po robocie, bo wiemy, kto z nas jest bardziej dokładny, kto mniej dokładny, kto widzi szczegóły, kto, kto ogólnie ogarnia, kto lubi chodzić na zakupy, kogo to męczy i nudzi i jaki ktoś kto jest. I powiem Wam na przykład z Wiktorią, my się cudownie uzupełniamy, bo moja Wiktoria ma takie optymistyczne podejście do czasu. Ja natomiast jestem taka, wiecie, spontan i takie, wiecie, lecę jakby na miotle, jak ta czarownica na miotle. I tutaj się fajnie regulujemy. Ona na przykład jest w stanie, wiecie, robimy sałatkę, powykładamy, już tam wymyślimy składniki, bo obydwie jesteśmy bardzo kreatywne. No i mamy tutaj pach, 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 pach piętnaście rzeczy, czy tam, nie wiem, siedem. I ona, powiedzmy, będzie cebulę obierała przez pół godziny, a ja robię resztę pach, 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 pokroję i tak dalej. Musi być naprawdę w dużym skupieniu, żeby ona szybko ogarniała jedno po drugim. A poza tym mamy taką umowę od zawsze, że Wicia zacznie i skończy, bo Wicia ma tendencję do tego, żeby tu rozgrzebać, nie wiem, kolorowankę, po czym tą kolorowankę zostawi, bo ktoś ją zawoła na podwórko, to ona pójdzie poskakać w skakankę. W międzyczasie podleje jednego kwiatka, ale butelkę gdzieś odstawi, bo zapomni i tak dalej.
Mm, tak więc no, wszyscy się super u-, uzupełniamy. I tak samo było parę dni a propos przyjęć okolicznościowych, przyjęcie urodzinowe mojego męża, e, e, Pawła, e, właśnie siedemnastego stycznia, czyli dwa dni temu. I ja jestem bardzo twórcza w kuchni, e, nigdy nie gotuję z przepisami, bo mnie to nudzi, bo ja mam, wiecie, jak to mówimy, e, mam prąd w dupie. E, I, i nudzi mnie powtarzalne wykonywanie tych samych czynności, typu gotowanie ciągle, e, według tego samego przepisu, ale mam, mam książkę, mam książkę, zapisuję, jeżeli coś jest szczególnie pyszne, choć i tak zwykle nie pamiętam, co ja tam dałam, jak to dałam i że to w ogóle wyszło. Natomiast ja przysz-, przyszykowuję, robię menu, wiecie, gotuję tu tego, tu w ogóle po prostu wszystko pach, pach, pach. Natomiast mój Paweł jest fajny w ogarnianiu, więc jak już jest to przyjęcie czy impreza, to ja nawet nie zauważam, kiedy on zmienia, e, talerze między przystawką a daniem głównym, a deserem. On to tak szybko wszystko pach ogarnia, e, że ja przy mojej gadatliwości i takim, wiecie, ba, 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 e, to ja już bym dawno po prostu zapomniała o tym, że ja miałam coś zrobić. I często tak mam, że obiecuję na przykład, e, dziecku, że zrobię rano jajecznicę, a po dwóch godzinach, e, w tym wszystkim baba, baba, kurde, nie zrobiłam jajecznicy. Albo z tym obiadem. Oni mi u nas w domu, na przykład mamy, e, stałą godzinę, no chyba że coś się zmienia, ale na, na ogół mamy codziennie koło szesnastej obiad, no tam nie mówię, że co, co do sekundy, ale tylko dlatego, że ja wiem, że ja muszę na szesnastą ten obiad naszykować, bo inaczej póki ja bym się kapnęła, że wszyscy są głodni, to już by była osiemnasta, a ja bym dalej nie wiedziała, co mam ugotować. Więc na przykład podobieństwo między mną a Wiktorią jest takie, że nam się nie mówi, że mamy krótko czy długo, y, że mamy zrobić coś szybko czy wolno, y, że za chwilę będzie coś, tylko ja muszę znać konkretną godzinę. Y, na przykład jestem szalona i spontaniczna, ale tak samo je-, jak ktoś ma do mnie przyjść i tak samo jak z Wiktorią, to lubię rutynę, żeby mi wcześniej zadzwonił. U nas nie ma, że dzwonek do drzwi, bo ja jeszcze jestem niegotowa na przykład, nie? E, jestem szybka, ale z drugiej strony lubię się spóźniać i jak na przykład wychodzimy gdzieś na jakieś bale, <laughs> bale, e, czy tam do kina, do teatru, czy gdziekolwiek, to Paweł już siedzi w samochodzie, a ja jeszcze zmieniam w ogóle całą kreację, makijaż, jestem w stanie w ogóle umyć głowę, bo mi coś nie odpowiada, a on tam siedzi, a jeszcze w międzyczasie, e, p-, potrzebuje wyjąć pranie, umyć kubki i tak dalej, nie?
Albo napisać dzieciom taką kartkę, poodkurzaj tutaj, kup mleko i b, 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 b. No więc jesteśmy bardzo różni, ale dzięki temu, że znamy tutaj u nas w domu ten nasz team, ten nasz zespół, jesteśmy w stanie super się zgrywać, bo ja jako taki organizator, ja, nie, ja jestem raczej przywódcą stada, ja nigdy nie umiałam u nikogo pracować, bo y, to, że mi ktoś wydaje polecenia, to mnie bardzo frustruje i ja angażuję się y, nawet społecznie w jakieś takie projekty typu trójka klasowa pod warunkiem, że ja jestem sama jedna tą trójką, bo ja nie umiem słuchać poleceń innych osób. Y, I no tak mam. I jak ja nie rządzę, to, y, to wypad i ja nie biorę w tym udziału, nie? Więc no to trudny charakter, ale generalnie ludzie nie są łatwi. Tylko zobaczcie, to wszystko mówię Wam pod, pod kątem takiej neuroróżnorodni, bo my ludzie, my nie jesteśmy tacy sami. I nawet nie wiem, skąd się ukuł ten termin neuroatypowi, neuroróżnorodni. Znaczy, no poniekąd rozumiem, no bo jest to gdzieś inna budowa mózgu, ale zauważcie, że na dobrą sprawę, jakby tak mocniej pogrzebać, to my wszyscy jesteśmy inni. Mnie na przykład irytuje, jak ktoś mówi do mnie powoli. Jak ktoś mówi do mnie powoli. Czy to był jakiś wykładowca, nauczyciel w szkole, czy to jest jakiś lekarz, który tak sączy słowa i jeszcze w międzyczasie zapisze dwadzieścia rzeczy na komputerze, a ja nie wiem, co on mówi. Mnie na przykład nosi w teatrze i na koncercie, jak słyszę muzykę, to już mi noga chodzi i ja nie potrafię inaczej. I tak dalej. W różnych sytuacjach, moi mili, się nudzimy, męczymy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I fajnie by było w sumie, pomijając tą budowę mózgu, bo przecież na wierzchu nie widać, gdzie my mamy te neurony, z której strony my mamy więcej, z której mniej. Podobno nasze y, nie, y, neuroróżnorodne dzieci mają tych neuronów tutaj gdzieś tam tu skupisko, tu skupisko, a tu pusto po prostu. Nie ma autostrady w ogóle i wiecie, między jedną wiochą a drugą wiochą może nie być komunikacji, no i jak one mają tutaj funkcjonować. Ale jeżeli spojrzymy na to, że każdy człowiek ma swoje dobre strony i takie zalety, w czymś jest dobry, a w czymś mo- może gorszy. No zobaczcie, dyslektyk jest mega kreatywny, ale y, każąc mu czytać y, głośno Ewangelię, no podniesie porażkę. Jeden umie śpiewać, drugi nie umie. Jeden jest bardziej ruchliwy, drugi inaczej. E, drugi ma inaczej. Ja na przykład bardzo się męczę, kiedy mam kontakt właśnie z ludźmi powolnymi, flegmatycznymi.
I, I w ogóle mnie to nie koi. Na przykład z Pawłem już dotarliśmy się na tyle, że ja mówię na przykład w szafce gdzieś na górze, na wysokości jest coś, nie? Powiedzmy, no nie wiem, świeczka albo rozentale, no nie wiem, co wy tam chowacie w górnych szafkach, do których dostęp jest tylko po drabinie albo e, wchodząc na krzesło. I mówię, padaj, e, Paweł, e, podasz mi tą czerwoną świeczkę z góry, bo tutaj mi się skończyła, a tu robię sałatkę, przygotowuję przyjęcie w międzyczasie, tam robię i tam robię i jeszcze tu układam i wieszam pranie, a mój Paweł siedzi na komórce albo czyta książkę i mówi za chwilę, kochanie. A ja mówię, nie, to nie. I już sobie zdejmuję tą świeczkę czy tego Rosenthala. Ja po prostu działam na takim pendolino. Tylko że potem, w momencie, kiedy Paweł jest taki stabilny cały czas, to ja jak się tak nakręcę i coś przedsięwzię, coś ukuję, na przykład takie przyjęcie, to ja muszę potem dwa dni odpocząć i ze mnie musi te powietrze zejść, jak z balonu. I działamy bardzo różnie. I teraz zobaczcie, jakby super było, bo co niszczy najbardziej człowieków różnorodnych w życiu? Szkoła, drodzy, i te durne zasady, żeby siedzieć prosto, żeby nie kręcić nogą, żeby nie żuć gumy, żeby było coś na czas, że jeden na sprawdzianie wyjdzie dwadzieścia minut szybciej, a drugi po dzwonku jeszcze pani mu wyrywa kartkę, ale on się jeszcze nie dopowiedział. No jesteśmy po prostu różni i fajnie by było, gdybyśmy bazowali nie na tym, żeby w szkole były suche wykłady, tylko żeby to była taka współpraca na zasadzie projektu, po prostu żeby tam była współpraca i kooperacja i wtedy można by wykorzystać wszystkich o, y, mocne strony wszystkich osób i każdy miałby y, poczucie zadowolenia z tego, co tam się dzieje, a my próbujemy wszystkich włożyć do jednego worka. I zobaczcie, gdyby było coś takiego, że mówimy o neuroróżnorodności, neuro, czyli te neurony, czyli ktoś musi pójść do neurologa albo psychiatry. To znaczy, że jest po prostu jaki? No pojebany, no bo kto chodzi do psychiatry, moi drodzy? No pojebani, tak? Nienormalni. I gdyby z naszymi dziećmi było, że one są różnorodne i że wszyscy, i że byłaby taka obiegowa, taki pogląd panowałby, że to nie są dzieci atypowe, nietypowe, nienormalne, dziwne, tylko że wszyscy jesteśmy różni, ale każdy ma jakieś plusy i minusy, albo jeszcze plusy dodatnie i minusy ujemne i tak dalej, to gdybyśmy tak patrzyli na wszystkich, to bylibyśmy wszyscy szczęśliwi. I okazuje się, że na przykład, proszę Państwa, ludzie z, w spektrum Gdyby nie byli zepsuci w szkole, to znaczy odarci z tego poczucia swojej własnej wartości, bo ciągle są krytykowani, są ciągle wy-, wytykani paluchem i ciągle są gdzieś tam popychani i ciągle są źle, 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 bo ty nie potrafisz, bo ty jesteś niegrzeczny, bo ty jesteś agresywny. A to jest, proszę Państwa, ogromna mitologia. Ogromna mitologia to, że dzieci z A S D, czyli dzieci w spektrum autyzmu, muszą być agresywne. Kochani, nie muszą. Że dzieci w spektrum autyzmu nie lubieją ludzi. Lubieją. Niektóre nie lubieją, jak, jak, jak ludzie, jak ludzie. Jeden bardziej jest wygadany, jeden jest mniej wygadany. Jeden bardziej lgnie do ludzi i musi ciągle być wśród ludzi, inny by założył słuchawki i w ogóle odczepcie się ode mnie, bo ja tu jestem na skupieniu. Dzieci w spektrum mogą być bardzo kreatywne, dzieci w spektrum są empatyczne, dzieci w, w spektrum są bardzo wrażliwe, dzieci w spektrum są właśnie, fokusują się na szczegółach. To jest cudowne u nich. Dzieci w spektrum, w spektrum mogą być gdzieś tam geniuszami, ale nie muszą. I my takie łykamy te, wiecie, te prawdy, nieprawdy, te mity, jak po prostu młode pelikany. Albo że mówi się, że A D H D to jest pobudzony i w ogóle rozwala system, nie? A, a dziecko w spektrum autyzmu to jest powolne. Nie, nieprawda. Są tacy i tacy. Po prostu te mózgi funkcjonują inaczej. Gdybyśmy brali pod uwagę nasze mocne sp-, strony i podkreślali i bazowali na rozwijaniu tego, co jest naszym zasobem, czyli każdy przyszedł na, na tą p-, p-, planetę Ziemię z jakimś talentem. Jeden umie śpiewać, jeden umie tańczyć, jeden umie się wypowiadać, inny ma inne kompetencje. Na przykład potrafi coś fajnego napisać albo pięknie narysować. I gdybyśmy wykorzystywali, y, i bazowali na tym, żeby od małego rozwijać te nasze dobre strony, te nasze talenty, te nasze super nadumiejętności, a nie koniecznie musimy się nauczyć czegoś, w czym jesteśmy pokraczni. Ja na przykład, słuchajcie, y, y, nie byłam tak dobra z lekkiej atletyki, y, jak moje, y, koleżanki w podstawówce i zawsze czułam się taką pokraką. Natomiast potem okazało się, że mogłabym być instruktorem jogi i innego aerobiku. Tylko że nasz pan od W F u p-, p-, był fanem lekkiej atletyki, czyli biegania na czas, skakania, y, dupą do piachu, rzucania p-, palantową piłką i tak dalej. A to Jednak okazało się, że to nie jest mój konik. I gdybym nie odkryła, że mogę być super joginką i e, mogłabym być e, trenerką pilatesu i aerobiku, to być może e, do dzisiaj w ogóle bym nogą ani ręką nie ruszyła, bo myślałabym, że fizycznie jestem pokraczna. Ale okazało się, że spełniłam się cudownie w tańcu towarzyskim e, i e, nie jestem taką nogą, jak mi to wmówiono. Tylko że pewnie jest mnóstwo ludzi, którym coś wmówiono i oni na życie, nie, ja nawet nie spróbuję, bo już niosą na całe życie takie przekonanie, że jestem dupa, a nie y, śpiewak, y, że nigdy nie będę dobrze malować, y, właśnie jestem antytalenciem, jeżeli chodzi o, o, o sport i tak dalej, i tak dalej, czy o pisanie wypracowań, czy wierszy. Więc fajnie by było, jakby, jakbyś, jakby nam nie łamano w szkole kręgosłupów i mówiono o tym, że po prostu wszyscy ludzie na ziemi są inni i różni. I co więcej, zobaczcie, zależy to jeszcze od kultury różnej, bo inne kompetencje, inne zasoby, inne talenty są oklaskiwane w Afryce, inne w Japonii, a jeszcze inne w Peru. I to jest zupełnie normalne. I być może gdybyśmy się z naszą y, różnorodnością urodzili nie w Polsce, a gdzieś w R P A, to być może pewne nasze talenty y, byłyby, wiecie, wyhaczone i podbijane i być może byłabym dzisiaj śpiewaczką operową, kto to wie. Więc radzę, drodzy, spoglądać na nasze dzieci i w wyciągach wydłubywać z nich talenty, a nie podkreślać ich ułomności. I radzę Państwu, drodzy, żeby bazować nawet w rodzinie, a jak jesteście terapeutami, to w grupach terapeutycznych czy w klasach, bazować na mocnych stronach ludzkich, na zasobach ludzkich, tak jak się to robi w firmach. Tak jak się to robi w firmach. Zobaczcie, podczas gdy w szkole są grupy jednowiekowe, to w firmie na ogół są grupy w różnym wieku. W firmie ta od księgowości, która jest w stanie skupić się i dodawać te numery godzinami, to robi to, a dyrektor kreatywny robi coś innego. I gdyby się zamienili na rolę, mogłoby dojść do tego, że firma pada. <coughs> Bo kreatywny nie zrobi Excela, a księgowa, ekonomistka nie wymyśli nowego projektu czy kampanii reklamowej czy czegoś.
Więc kochani, jeżeli, jeżeli piszecie na grupie rodziców autyst-, dzieci autystycznych, że jak przekonać mojego, żeby czytał, dlaczego moje dziecko nie chce czytać lektur, a dlaczego moje dziecko ma tak, a tak, a siak, to proszę Was czasem, weźcie sobie, włóżcie gumkę recepturkę i się pstryknijcie, bo na życie to nie ma żadnego znaczenia. To nie ma żadnego znaczenia. A jeszcze w dobie, jak to się mówi, tych wszystkich całych A I-ów, G P T i czatów i cuda na kiju, to nasze kompetencje kiedyś będą mogły być tak ogarniane. Więc proszę Was, rozwijajcie mocne strony Waszych dzieci, wydubujcie talenty, a jeżeli nie umie czytać, to nie umie i będzie żył i przeżyje. A jak nie umie dobrze yy, yy, dodawać, to kupcie mu dobry kalkulator. A ile osób jest, co nie umie, co nie umie celowo, mówię, gotować, to se zamówi w dorosłym życiu ka-, y, catering dietetyczny i będzie mu jedzenie po, po drzwi, po drzwi wjeżdżać. A ten ugotuje, co umie i co lubi. I nie wszyscy musimy wszystko umieć i lubić. Nie musimy, bo życie nie jest o muszeniu. Dużo miłości dla Was, mamy i taty, i dużo wytrwałości i cierpliwości. Bo tego się można naumić. Niekoniecznie polubić, ale poumić można. Wszystkiego dobrego dla Was. Dużo miłości, akceptacji. Pamiętajcie, doceniaj, nie oceniaj.